Skupiamy się w tym roku na krajach wschodnich, naszych wschodnich sąsiadach i południowych.
Dokumenty o twórcach są sekcją, która otwiera Ars Independent na dokumenty właśnie.
Mamy nową czeską nową falę i animację od roku zero. Wydaje mi się, że jest to i nietypowe, i interesujące, przynajmniej z mojego punktu widzenia.
Po filmie animowanym nie liczy się, tak jak w fabule, dobre aktorstwo, czy prawda, dobre zdjęcia, czy scenariusz. Liczy się o wiele więcej. Sam sposób wyrażania treści, bardzo osobisty, który jest dziełem poszczególnych twórców.
Piotr Dumała, ośmieliłabym się powiedzieć, że jest żywą legendą, jest wciąż aktywnym twórcą, który się rozwija.
Tutaj zgodnie z hasłem tegorocznej edycji wyciągamy z cienia pewnych twórców, o których raczej się nie słyszy z różnych powodów.
To jest inne kino niż...
Inne kino niż które można zobaczyć na co dzień. Na pewno ciekawsze, bardziej intrygujące, takie, w którym można zobaczyć coś niecodziennego.
Chociaż już wśród kina niecodziennego to nie jest aż tak niecodzienne.